Strony ja gram wszystkie gry.
Siemanko.
I dzisiaj ze mną jest Oliwier S. Przywitaj się pięknie.
No siemanko, widzowie. I dzisiaj pokażemy wam historię od biedaka do bogacza.
I dzisiaj wam pokażemy od nubka do pro gracza.
No. Także zapraszam.
Także zapraszam was do oglądania i mam nadzieję, że wam się ten film spodoba.
No.
Także widzowie, musimy iść wyżebrać jedzenie.
Dobra, ja sobie tam po ty jakiś pies.
Błagam, daj mi jedzenia lub 2 złote. Proszę, ja chcę jeść.
Jedzenie. Zapraszam do tej restauracji obok, dobra?
Dobra.
To czekaj, ja ci coś tam kupię, tam zaraz.
Omg, dzięki. Idę sobie kupić jedzonko.
Ciemcie, ciemcie.
Dobra.
On chciał tutaj pieniądze.
Na, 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 na. Chyba się tutaj do tego sklepu skoczymy. Do takiej restauracji, bo zgłodniałem. Dzień dobry.
Dzień dobry, pan jest bezdomny, a pan ma pieniądze?
Mam, bo dostałem.
Czy tu jest ta seniorita?
E, poproszę od pana frytki i kole i hamburgera.
Tak, seniorita. Dobra, no to tutaj za chwilę będzie. Dobra, bo...
Dobrze, to ja już idę tutaj usiąść.
Dobrze. Dobra, tutaj to robimy.
Widzowie, zobaczymy, czy jeszcze ktoś mi coś da. To więc no. Jedzonko to mi już przyszło i już zjadłem. Pokażę wam nawet to, gdzie ja byłem, tutaj. To więc no. Teraz wracamy do swojego namiotu i czekamy, jak ktoś nas zabierze.
O kurde, chyba mi się syf spadł.
I no. Dobra, mam nadzieję, że ktoś do mnie przyjdzie i mnie fajnie ta osoba potraktuje, to więc no. Czekamy 5 godzin później. Cięcie robię i no. Dobra widzowie, minęło 5 godzin, odkąd że ktoś do mnie przyszedł i w końcu chciał mnie zaadoptować i mnie zabrać do swojego domu. I no. Idziemy do niego i mam nadzieję, że mnie fajnie potraktuje i kupi mi jakieś lepsze ciuchy niż te. Wsiadamy do jego auta i jedziemy.
Panie bogaczu, jedziemy.
O, pan widzę, to zaraz pan wszystko, bo pana co miałem panu zrobić.
Bo pan mnie przegarnął, bo pan powiedział, że pan nie lubi takich biednych, to pan powiedział, że ma pan mnie zabrać do domu i kupi mi pan ciuchy.
No, to może najpierw pana odprowadzę do domu, to sobie pan pokój wybierze. Myje się pan, bo pan dawno nie mył. Bez pracy, ale wie pan. Pan jest bezdomny. No to pan się zmyje.
Tak, bo mnie rodzina porzuciła.
A ile pan już tak na tym mieszka?
I ile na dworze mieszkam? Już chyba 10 lat.
O kurde, to pan, no pan ten, chyba dawno nie jadł.
No. Ja prawie co już tam umarłem z głodu, bo taki głodny jestem.
No, to może pan sobie zabrać moje rzeczy z lodówki.
O.
I dam panu klucze do domu dalej.
Ale dobra pizza, niam, niam, niam. Proszę pana, idę się jeszcze umyć, bo śmierdzę.
Okej.
Dobra.
Dobra, to ja panu pokażę, gdzie jest, gdzie ten, gdzie, o tutaj.
Dobra widzowie, robimy cięcie, żebym wam nie pokazywał, jak się myje, bo to pewnie będzie zakazane na YouTubie, to więc no. Albo dobra, pokazuję wam. W końcu się umyłem. Jest, nadeszła ta chwila, gdy się myję.
Ciekawe, że mój nowy kolega zobaczy, że ja mam pas.
Oh yeah. Idę teraz strzelić sobie kloca, bo musiałem sobie, bo dawno, przez te 10 lat nie mogłem się wysrać albo nic zrobić. Bo w krzakach musiałem zrobić, tam gdzie pełno ludzi było. I no.
Ja tam wszystko załatwi, no to i zabiorę go za ten
Dobra, myjemy ręce, szukamy pokoju.
dużo pieniędzy, tylko na ubrania.
Dobra. Ej, panie Bogolu,
Nowy samochód. No.
przejmuję ten pokój.
Który ten?
Tak.
No. Czyli ja mam ten tutaj.
Idę, proszę pana, zmienić skina.
A nie, to bo ja pana zawiozę na ten. Na ten, na ubrania, żeby pan
Ale jestem w garderobie, już zmieniamy skina. Proszę pana, dziękuję, że pan mnie przyjął do tego domu.
Przepraszam. No. A mam pytanie, jak się pan nazywa?
Ja się nazywam Mirek.
A A ja Michał.
Oto miło cię poznać, Michał.
No, a ciebie też. Mirek, to jeżeli zabiorę cię do sklepu, do kupię picie, wszystko, dobra?
Okej. A kupisz mi aż 15 czapek, na przykład kurtek, bluz, skarpetek, butów, na przykład jakoś tak.
No, dobra. No to i auto ci kupię też.
O. I jeszcze musisz mnie zapisać do pracy, bo ja nie umiem na przykład czytać. Bo w piątej klasie mnie zapomnieli potłuczyć i no. Dobra, prank bro.
No.
Jednak umiem czytać, to więc no.
No.
<laughs> Chciałem was, widzowie, sprankować z tym.
To tak,
I no.
to tak, to tutaj mamy szkołę, a to raczej się nie przyda.
Dobra.
Był pan kiedyś dalej na Brookhaven, czy tylko od tamtego McDonalda?
Kiedy... Proszę pana, kiedyś pracowałem jako kurier. Zarabiałem 10 zł na jeden dzień, a teraz zmieniło się to.
To może tutaj sobie pan jakieś ubranie kupić, tam więcej.
Proszę pana, proszę wybrać, proszę zabrać wszystko to z półki.
No okej.
To też.
Okej, no.
I te bluzy.
Okej, okej. Ja panu dam, to ja panu dam, żeby pan, tak, a ja w aucie zostawiłem jakieś rzeczy, jakieś rzeczy.
Dobra, płacę. Do widzenia. Dobra, jedziemy.
Jedziemy, dobra.
Jedziemy teraz na zakupy.
Na zakupy. Tutaj może pan sobie auto, chce pan auto kupić, to potem pan
O dobra, to jeszcze kupię za tysiak auto, dobra.
nie ma za tysiaka.
Aha.
Powyżej tysięcy.
100 tysięcy przecież kosztuje, zapomniałem.
To może tutaj sobie jakieś auto wybrać.
Widzowie, ja idę kupić auto, robimy znowu cięcie, to więc no. Dzień dobry, proszę.
O, widzę, że tutaj jest fajne auto, to drugie jest.
A dobra, tu się wchodzi, widzowie, to więc wbijamy do niego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym już pan my?
Chciałem kupić auto.
Które? Mamy tylko jedno, wszystkie zostały wyprzedane, już panu pokażę jakie.
Jak jedno, proszę pana, jak tu są dwa auta?
No to co dam panu? Te dam te panu.
No to proszę pana, proszę to auto.
A te to będzie kosztować 20 tysięcy za wszystkie koła, a tak to 100 tysięcy.
No to już panu zapłaciłem.
Ok. Tak, ma pan 100 tysięcy, to pan może już jechać tym autem, a ja idę pracować dalej.
Dobrze, do widzenia.
Widzowie, w takim razie jedziemy do domu. Ale właśnie, jeszcze zakupy. Bo mi jeszcze ten Bogol dał z kilka milionów. To se możemy na YouTube też wydać. Na YouTube Premium lub na PS5. To idę kupić cały sklep. Dzień dobry, poproszę cały sklep.
O kurde, muszę też auto zatankować. Ja wydałem jeszcze kartę. Sobie tą auto, że tutaj myję auto.
Dobra. Dobra widzowie, mamy zakupy. Właśnie zapłaciłem już panu. I teraz właśnie jedziemy do domu. Zobaczyć, co tam robi ten Bogol i no.
Ten biedak Zapomniałem, że ja jeszcze sobie rozejrzę. O, tu jest to tam.
Aha, zapomniałem, że on jeszcze się rozgląda. Albo tankowe auto.
No, ja wiem, że ja go jeszcze zabiorę. Zabiorę go na te gry. Zrobię mu taką niespodziankę.
Jeszcze kupiłem sobie, widzowie, PSA 5. I zobaczymy, jakie, widzowie,
O, przepraszam.
się gra na nim i no. Kupiłem sobie też wszystkie gry, to więc no.
Ej, bo ten średni ja, czekaj, tutaj nie tak mocno przyjaciół, mi się są imiona na nagrodach.
Mm. Oho. A ja właśnie PSA 5 tu dam, bo ja kupiłem.
A wiesz, a ja ci akurat kupiłem GTA 6. Nie wyszło. Chcesz?
Mogę. A chcesz
Zobacz, ja...
ze mną zagrać w GTA 5?
A może przejść. A,
A no właśnie, dawaj 6 gramy.
no, kupiłem ci takie Doritosy. Dwa, dwie.
Ale pyszne, niam niam niam.
Kupiłem ci jeszcze hot doga. To jutro niespodzianki.
Co to jest za... O kurde, w tym GTA 6 jest panda? O kurde.
<laughs> O kurde, ej, da się być dentystą? To tutaj da się być jakąś kobietą. Ej, da się być dentystą, da się być nie. Kurde, ej, dobra. 6.
Co nie?
O kurde, auto nam się pali w tym GTA 5. E6 znaczy.
Cześć.
Uciekamy. Uciekamy.
No, musimy. O kurde, ej, zobacz, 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 zabijemy te pakiecie.
O. Trzymamy właśnie pieniążki w ręce. Ciekawe, na co wydamy w tym GTA 5.
No.
Znaczy 6.
No. Czekaj, zobaczmy, ile mam. Escape, mamy 1 milion. Ej, dawaj wylatujemy, wylatujemy tym samolotem i spadamy ze spadochronu.
O, właśnie jesteśmy teraz na lotnisku, spadliśmy z spadochronu. I właśnie
No i
teraz idziemy grać w FIFA.
no.
Dobra.
Dobra, ty dobry jesteś w FIFA, chyba że
Barcelona kontra Real Madrid.
O kurde, o remis 11.
O, remis 11-0.
Co?
Co?
<laughs> Patka na pięć, jak na wszystkie gry.
<laughs>
No to jest dzisiaj tylko że graliśmy nie pana.
Ej. <laughs> 1 do 1 jest, widzowie.
Ja pana nie mega zobacz zabiorę.
Widzowie, a wy możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem.
Pana
Jak chcecie drugą część tego, co teraz jestem, to więc no.
na 5 łapek w górę będzie kolejna część.
Na 5 łapek w górę będzie kolejna część. I to jeszcze z kolejną osobą, która tutaj dołączy.
Może skok, no.
Może dołączy.
No nie.
Bo jeszcze z moim kolegą planujemy zrobić coś grubego na tym kanale, to więc no.
No.
My chyba będziemy się żegnać. I widzowie, widzimy się w następnym odcinku i w drugiej części.
Także do widzenia.
I widzimy się w następnym odcinku, znaczy jutro. I do widzenia, widzowie. Dziękuję, że byliście na moim filmie.